Dzień dobry, Night City.
Ależ witam w tym jakże cudnym odcineczku z jakże cudownego Cyberpunka. Kontynuujemy tą naszą przygodę. Tutaj żeśmy się tłukli ostatnio, zrobili kupę kasy. Myślę, że zrobimy jakąś misję, zobaczymy, ile to nam zajmie. W sumie jestem ciekawy, bo tak. A można powiedzieć, nie mamy czasu ograniczonego jakoś super mocno. Chociaż fajnie by było ogarnąć to całkiem sprawnie i szybko. Bo tak to, no, wiecie, o co chodzi. Dobra. Próbujemy sobie tak o, do kłaścika 900 metrów, metro 1, całkiem daleko. O, tutaj trzeba skręcić. O, więc tak, kontynuujemy naszą świetną przygodę. Możecie, nie wiem, coś tam napisać w jakimś potężnym komentarzu albo wbić gdzieś tam ten tego tamtego ten. <laughs> Coś ten tego tamtego ten. Git by było git, myślę. Hehe. Idziemy sobie do Afterlife'a pogadać, że celujemy oj 30 minut. Gdzieś ogólnie, żeby potem, żeby też nie robić nie wiadomo jak długich, bo bez sensu. Jak na początku. Zobaczymy, jak się uda. Dobra, git, jesteśmy na miejscu, tylko jak tam się idziemy teraz? To jest wyżej, dalej, niżej. Gdzie ten Afterlife?
Nie. Porque tengo planes para esta noche.
Oj, nie ma.
Virgen Santísima, ma. Te vas a enterar mañana.
<laughs>
Yo también te quiero, ma. Czekałem na ciebie.
Niemożliwe.
Wyglądasz na spiętego. Coś się stało?
Tylko moja matka potrafi sprawić, że pocę się gadając przez telefon.
<laughs>
Wiesz, większość Wellsów skończyła na śmietniku. Mama upewnia się, że mnie tam nie ma. A mnie już to męczy. Im dłużej zapewniam, że wszystko gra, tym bardziej czuję, jakbym kłamał. Ale opłacało się. Od jutra z tym koniec. Wchodzimy do Afterlife. <laughs>
Bo tego miejsca się daleko sięga. Dobra.
Długo jeszcze?
Afterlife. Sława tego miejsca daleko sięga.
To znaczy?
Parę klanów właśnie tutaj przyklepało największe kontrakty.
No pewnie. W całym Night City nie znajdziesz lepszej miejscówki. To co, jedziemy?
Ciekawe.
Chodźmy.
Aha, ty musiałeś stąd podejść tutaj, bo tam nie mogłeś przejść, rozumiem. Chyba.
Uwierzysz, że tu była kiedyś kostnica?
Ta? Nie wiedziałem.
Uwierzę.
Serio? Ale to było dawno temu, jak jeszcze porządny pochówek coś znaczył.
No cóż.
A wy to niby kto?
Znajomi Dextera DeShawn. Czeka na nas.
Yo, Dex, jest tu takich dwóch, mówią, że do ciebie. Tak? No dobra. Mówi, że potrzebuje jeszcze chwili. Strzelcie sobie po niej.
Tak zrobimy, amigo.
Git. Amigo.
A na przepustkę nas... O tak.
Oh yes. It's a go.
Serce Night City.
Czy ja słyszałem dziwki?
Jak tętno. Wyobrażasz sobie Susan Forrest, Boa Boa, może nawet Morgan Blackhand. Siadali na tych samych stołkach i patrzyli na ten.
No, teraz nasza kolej.
<laughs> Trochę mu przerwałem chyba. Trudno się mówi.
A widzisz tamtą babkę? To Rogue. Najlepsza fikserka w mieście.
A to nie Dex jest najlepszy?
Rogue ustawiała akcję, kiedy Dex był jeszcze mały i chudy. Afterlife należy do niej.
Co będzie dla was?
Ty wybieraj.
Tequila Old Fashioned z kropelką piwka i chili.
Czyli Johnny Silverhand dwa razy.
Właśnie tak.
Ktoś tu odrobił lekcję.
Ja nie odrobiłem.
To taka tradycja. Nazywamy drinki po naszych stałych klientach.
Załóżmy, że chciałbym mieć własnego drinka. Co trzeba zrobić?
Umrzeć.
Ups.
Najlepiej na akcji. W spektakularny sposób.
Ach, piękna tradycja.
<laughs> Warto umrzeć, żeby przejść do legendy wysokie wpisowe na zdrowie. Dobra, to
Wysokie wpisowe.
brzmi ciekawe.
Wszyscy umrzemy, ale nie każdy zostanie zapamiętany.
A fakt.
Za piękną przyszłość.
Przejdźmy do legendy.
Chleb w ten głupi dziób.
W każdym razie ja jestem Jackie Wells. I przepis też mogę podać na wszelki wypadek.
Jasne.
Setka wódki na lodzie, sok z limonki, piwo imbirowe i najważniejsze – miłość.
<laughs> Zapamiętam. Słyszałam, że jesteście nowym nabytkiem Dexa.
Po prostu robimy interesy.
Dexter czeka.
Skąd o tym wiesz?
To część mojej pracy. Zresztą, jak myślisz, skąd bierze się reputacja w świecie najemników? Splotek na twój temat.
Dexter często tu bywa?
Właściwie to wrócił po długiej nieobecności. Prawie 2 lata go nie widzieliśmy.
Stare kocury chodzą swoimi ścieżkami.
Gdziekolwiek był, troszkę stracił na wadze.
Może nie dowozili tam pizzy.
Powodzenia.
Dzięki.
No chodź. Chodź, chodź.
Tędy.
Chodź, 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 chodź. Tędy. Dobra. Oj, nagle mi się włączył jakiś super szybki tryb chodzenia normalnie.
Duży jesteś. Trenujesz?
Te.
Ja też. Boks. A ty co, jakaś egzotyka? Kempo? Ninjitsu?
Te.
Myślisz, że dałbyś mi radę?
Mhm.
<laughs> Pogadane.
Tutaj.
Porozmawiane. Dawaj właśnie. Ta, mhm. Mhm, mhm.
Tak, Excelsior. Gotówkę jak zwykle. Muszę kończyć. Jest i pan V.
No, to rodzinka w komplecie.
Pierwszy raz na żywo.
A co z Flatheadem?
Obejrzyjmy go sobie.
No dobrze. Zapraszam.
Dzięki za pomoc u kosiarzy.
Parę szumowin w mieście mniej.
Ta, nabiliśmy punkty u tego u góry. Fajna loża. Dźwiękoszczelna?
Jackie.
Pan Wells ma rację. Będziemy omawiać delikatne tematy. Ale najpierw mam jedno pytanie do pana V. Jak poszło spotkanie z Evelyn Parker?
A.
Halo.
Bardzo dobrze.
<laughs>
Pokazała mi wnętrza Konpeki Plaza na nieobrobionym braindance'ie.
T-Bug już mnie wprowadziła.
Czyli wiesz, kto jest celem. Syn cesarza. Yorinobu Arasaka.
Ta, facet z wielkim nazwiskiem i małymi możliwościami. Przyjaciel Evelyn Parker. Chciała się tylko przywitać, czy jest coś więcej?
To Parker. Sam nie wiem, jest w niej coś dziwnego. Z jednej strony ma dojścia do Yorinobu Arasaki. Z drugiej całkiem dobrze ją znają w Lizzie's.
Też mnie to zaskoczyło.
Wszyscy potrafimy tu dodać 2 do 2. A skoro wynik tego równania to 5, to znak, że coś nam umyka. Ale właśnie od tego macie fiksera.
Odlipka.
Jeśli nie wiadoma, spróbuje nas kopnąć w dupę. Moja jest duża i twarda. Coś jeszcze?
Może to?
Jest coś więcej. Zaproponowała mi nowy układ.
Nowy układ?
Mhm. Taki, w którym dzielimy się z nią kasą pół na pół, bo przecież nie potrzebujemy fiksera.
Co?
Bez fiksera. <laughs> To mi się podoba. <laughs> Ech, klienci nigdy się nie nauczą. Dobrze, że mówisz mi o tym wprost. To, panie V, to może być początek długiej i owocnej współpracy.
Słowa uznania to mało, a oferta Evelyn to dużo.
Oferta Ellen.
Święta prawda, Vi dobrze gada.
Wiem. Jeszcze do tego wrócimy.
Nawet nie wyglądasz na wkurzonego.
Gadu gadu.
Zbyt długo żyję w Night City, żeby się wściekać za każdym razem, kiedy ktoś próbuje robić mnie w chuja. Parker nie jest pierwsza i nie będzie ostatnia.
Hihiha.
Przejdźmy do rzeczy. Co masz dla nas, Dex?
Mam dla was to.
O.
No to sprawdźmy.
Omówiliśmy z Dexem szczegóły. Operacja wygląda na dosyć prostą.
Zamieniam się w słuch.
Delamain zawozi was do Konpeki Plaza. Wchodzicie pod fałszywymi nazwiskami.
Z pomocą T-Bug hakujecie systemy hotelu.
Z pomocą T-Bug oraz Flatheada.
Na koniec wchodzicie do apartamentu Yorinobu Arasaki i zabieracie relik.
Po cichu, bez zwracania na siebie uwagi i najlepiej bez ofiar.
Przez cały czas będziecie mieć T-Bug na słuchawce. A teraz pytania.
Delamain nas zawozi?
Najbardziej ekskluzywne taksówki w mieście? Nieźle.
Współpracuję tylko z najlepszymi. A Delamain nigdy nie zawodzi.
Może dlatego, że to jest jedyna korporacja prowadzona przez sztuczną inteligencję. Nie zadaję zbędnych pytań.
I nikt nie wie, jak udaje mu się za każdym razem odnawiać licencję.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, Delamain przywiezie was tu z powrotem. A jeśli coś się posypie, zawiezie was do bezpiecznej kryjówki.
Czyli gdzie?
Do No-Tell Motelu. To dyskretne miejsce, gdzie będzie można przemyśleć, co dalej. Ale wierzę, że nie będzie takiej potrzeby. Jeszcze coś?
Jeszcze coś, dobra.
Pomówmy o wejściu do Konpeki. Jaką mamy przykrywkę?
Żadne gadanie przez 15 minut.
Ty jesteś Ramon Victorino, a ty Harry Conwell.
A jaki jest cel wizyty panów Conwella i Victorino?
Interesy. Jesteście handlarzami bronią. Macie fikcyjne spotkanie z przedstawicielem Arasaki Hajime Takim. Jeszcze coś?
Jak wejdziemy do penthouse'u?
Yorinobu praktycznie nie ma ochrony. Trudność stanowią zabezpieczenia samego apartamentu. Żeby je ściągnąć, musimy unieszkodliwić rezydenta. To główny netrunner w Konpeki. Monitoruje sieć 24 godziny na dobę. Problem? Pomieszczenie, w którym przebywa rezydent, można otworzyć tylko od wewnątrz.
Czyli, żeby się dostać do środka, musimy być w środku.
Panie Wells, T-Bug to specjalistka. Rozpracowała również ten problem.
Tutaj do gry wkracza Flathead. Wpuścicie go do systemu wentylacyjnego, a potem z jego pomocą unieszkodliwicie netrunnera. Flathead będzie musiał tam zostać podpięty do rezydenta, ale dzięki temu będę w stanie otworzyć wam penthouse.
Jeszcze coś?
Chyba nie mamy więcej pytań.
Ja nie mam więcej pytań.
Świetnie.
A ja mam. Kiedy wreszcie przejdziemy do negocjowania stawek?
Teraz. Świeżakom daję 30%, ale w waszym przypadku zrobię wyjątek. Dostaniecie 40%. Bonus za twoją uczciwość, V.
Dzięki, Dex. Doceniam. Chociaż kasa nie jest dla mnie najważniejsza.
Ta? To ciekawe. A co w takim razie?
A co w takim razie? Zrobić coś, co zostanie zapamiętane lub wyzwania? Bo to.
Powiedzmy, że chcę zrobić coś, co zostanie zapamiętane. Chcę, żeby o tym się mówiło, po godzinach, w miejscach takich jak to.
Czyli budowanie reputacji. Coś o tym wiem.
Bo ty wiem. <laughs>
Ostatnia rzecz. Nie przejdziecie przez bramki bezpieczeństwa z bronią. Dlatego zostawicie ją w samochodzie, a Flatheada wniesiecie w walizce.
No i musicie się ładnie ubrać.
Spoko.
Dzięki, Bug.
Kiedy możemy spodziewać się kasy?
To już zależy od pani Evelyn Parker, ale obstawiam, że tydzień lub dwa.
Co w tym czasie mamy robić?
Czekać.
Siedzieć cicho, nie wychylać się, nie rozrabiać. Z życia najlepiej odchodzić jak z uczty. Ani spragniony, ani pijany. Delamain czeka przed Afterlife.
Ja też się zbieram. Muszę się podpiąć, żeby was nawigować w trakcie. Jak macie coś jeszcze, to ostatni moment.
A ty co myślisz o planie?
Myślę, że zaprowadzi mnie prosto na Kretę, gdzie spędzę resztę dni w luksusie i lenistwie.
Przyślij mi pocztówkę.
Raczej nie będę podtrzymywać starych znajomości. Bez urazy.
<laughs>
Długo się znacie z Dexterem?
A co?
Wiesz, różnie mówią na mieście.
Marek Aureliusz powiedział, wszystko co słyszymy jest opinią, nie faktem.
O. Teraz rozumiem, czemu się tak dobrze z Dexem dogadujecie. <laughs>
Wszystko jest jasne.
No to do roboty.
No to do roboty.
To co, jedziemy? Czy masz coś jeszcze?
Muszę coś jeszcze załatwić przed akcją.
No.
Jasne. To spotkamy się przy Delamainie.
Dobra.
Tylko nie zapomnij się przebrać.
A gdzie się przebiera? Sobie to nie wiem nawet. Gdzie tu są te szafki? Krytka. What? Dobrze, garnitur. A to pewnie gdzieś w ustawieniach. Tutaj postać. O, ale ściny, co jest? Ekwipunek. To jest cienka bluza. What?
Może tutaj będą stroje. Właśnie. O, teraz o wiele lepiej. <laughs> Dobra, ale wydaje mi się, mamy akurat 18 minut, to skończymy i zaczniemy sobie w kolejnym tą akcję świetną. Bo nie chcę też robić nie wiadomo jak długich właśnie, a chcę szybko coś no. <laughs> Z tym optymistycznym akcentem kończymy. Już widzimy się w kolejnym. Życzę miłego dnia. Trzymajcie się. No i bye bye.